Top dziesięć. Kierowcy tych samochodów najczęściej łamią przepisy. Myślisz, że znasz najgorszych kierowców na drodze? Niemiecki portal Verivox przeanalizował miliony mandatów i punktów karnych, żeby odkryć szokującą prawdę. Niektórzy kierowcy dostają mandaty o osiemdziesiąt siedem procent częściej niż przeciętny kierowca, a jeden z modeli w tym rankingu kompletnie Cię zaskoczy. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Top dziesięć. Nazywam się Kacper i dziś przedstawię Wam oficjalny ranking Top dziesięć samochodów, których kierowcy najczęściej łamią przepisy drogowe. Oficjalny, ponieważ dane pochodzą z badania portalu Verivox, które przeanalizowało punkty karne z ostatnich dwóch lat dla trzydziestu najpopularniejszych marek samochodowych w Niemczech. Pamiętajmy, że niektórych samochodów na drogach jest więcej, więc wyniki mogą być lekko przekłamane, ale trzymamy się oficjalnych danych. Zaczniemy od miejsca dziesiątego i pójdziemy w górę do absolutnego rekordzisty, ponieważ kierowcy samochodów tej marki łamią przepisy ruchu drogowego aż o osiemdziesiąt siedem procent częściej niż ja, ty czy nawet Wojtek. Teraz wleci nasze intro, a ja w tym czasie zapraszam Was do podzielenia się swoimi typami w komentarzu pod tym filmem. Jak myślicie, kierowcy samochodów której marki łamią przepisy najczęściej? Spośród wszystkich typujących wybierzemy kilka osób i rozdamy Wam nasze gadżety. Do wygrania będą kubki, wlepki, kody rabatowe i taka oto piękna koszulka polo z logiem Keyless Protector. Na dziesiątym miejscu mamy Toyotę. Japońska marka, która słynie z niezawodności, ale najwyraźniej jej kierowcy lubią czasem mocniej nacisnąć gaz. Najczęściej napominane przez policję modele Toyoty to wbrew pozorom nie Supra czy modele z rodziny G R, ponieważ, jak wspomniałem we wstępie, tych na drogach niestety nie ma zbyt wielu. Najczęściej karany był niepozorny Auris, który to znalazł się w pierwszej dziesiątce konkretnych modeli aut, zajmując siódmą pozycję. Kompaktowy hatchback z silnikami od dziewięćdziesięciokonnego jeden cztery przez stutrzydziestodwukonne jeden sześć oraz najmocniejsze hybrydowe jeden osiem o mocy stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych.
Na miejscu dziewiątym melduje się Skoda. Czeska marka z niemieckim D N A, której kierowcy również znajdują się znacznie powyżej średniej. Najczęściej karanym modelem Skody okazuje się być Octavia, która w indywidualnym rankingu modeli zajmuje miejsce ósme. Ten rozsądny i stonowany rodzinny samochód występuje w wielu wariantach silnikowych. Od benzynowego jeden zero T S I, które generuje sto dziesięć koni, przez jeden pięć o mocy stu pięćdziesięciu koni, a także dwulitrowe jednostki generujące dwieście koni w dieslu oraz sto dziewięćdziesiąt koni w odmianie benzynowej. A na sportowej odmianie R S z dwulitrowym T S I o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni mechanicznych kończąc. Ale odkładając na bok niuanse na temat generowanej przez silnik mocy, warto przytoczyć stare, ale jak widać nadal aktualne powiedzenie. Najszybsze auto to służbowe, bo jak dobrze wiemy, Skoda jest częstym wyborem wśród firm. Na miejscu ósmym plasuje się marka, która według wielu z Was pewnie wymieniana była w absolutnym top trzy. B M W. Legenda dróg i torów wyścigowych, której kierowcy słyną z zamiłowania do dynamicznej jazdy i wykorzystywania każdego dostępnego konia mechanicznego. W rankingu konkretnie wyszczególnionych modeli B M W zajmuje aż trzy pozycje. Hehe, to lepiej niż na parkingu, bo tam to zazwyczaj tylko dwie. Seria piąta, czyli przestronna limuzyna z silnikami od benzynowego dwa zero o mocy stu osiemdziesięciu czterech koni, aż do topowego M pięć z cztery cztery V osiem Biturbo, generującego sześćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych, zajęła miejsce szóste. Seria czwarta, czyli sportowe coupé, wylądowało na miejscu piątym, a seria trzecia, będąca marzeniem wielu młodych kierowców, uplasowała się na czwartej pozycji w rankingu konkretnych modeli. W przypadku B M W żądza prędkości to nie przypadek. Marka sama zachęca do dynamicznej jazdy hasłem Ultimate Driving Machine. Złośliwi mówią z kolei będziesz miał wydatki, a mój ulubiony akronim B M W to Bóg mnie wybrał. Dajcie znać w komentarzu, jakie inne określenia czy skrótowce dla tej marki znacie i lubicie. Krótka przerwa w materiale. Jeśli chcesz, aby Twój samochód był bezpieczny, odwiedź naszą stronę keyless protector kropka com i zabezpiecz Twój samochód już dziś. Polecam również innowacyjne zabezpieczenie automatycznej skrzyni biegów. Więcej szczegółów na confilock kropka com. A teraz wracamy do materiału. Siódme miejsce zdobywa Audi, ale uwaga, w rankingu konkretnych modeli Audi jest absolutnie niedoścignione. A piątka zajmuje niechlubne miejsce pierwsze.
Jako że kierowcy tego modelu zbierają aż o osiemdziesiąt siedem procent więcej punktów karnych niż średnia. A pięć to piękne coupé dostępne z silnikami generującymi moc od stu pięćdziesięciu koni w wersji trzy pięć T F S I na R S pięć z dwa przecinek dziewięć V sześć biturbo i czterysta pięćdziesiąt koni kończąc. Na drugim stopniu podium znajduje się Audi A sześć z wynikiem osiemdziesiąt jeden procent powyżej średniej. Biznesowa limuzyna klasy premium, nierzadko firmowe auto dla menedżerów, długie trasy, autostradowa jazda, presja czasu, gotowy przepis na mandaty. Miejsce szóste zajmuje amerykańska marka, znana ze swojej wszechstronności i wieloletniej obecności na rynku, której kierowcy też lubią poczuć moc pod maską. Built for Tough, czyli Ford. Najbardziej charakterystyczny model to oczywiście Focus, król kompaktów, wybierany od lat przez miliony kierowców, który w rankingu poszczególnych modeli plasuje się na jedenastej pozycji. Popularne silniki to jeden zero EcoBoost generujący aż do stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych lub większy stu pięćdziesięcio lub stu osiemdziesięcioczterokonny jeden pięć oraz nudne diesle jeden pięć i dwa zero. Na uwagę zasługuje też sportowy Focus S T, oferujący nawet dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych. Mówiąc o Fordzie, nie można zapominać o legendarnym Mustangu z V osiem pod maską, który stanowi idealne wcielenie amerykańskiej brawury. Fordami jeżdżą wszyscy i jak się okazuje, nie zawsze przepisowo. Miejsce piąte to synonim luksusu i prestiżu. Marka, której samochody nieraz są wykorzystywane nie tylko do komfortowej podróży, ale i dynamicznych zrywów. Mercedes. Najskuteczniejsze w zbieraniu punktów są modele klasy C, które w indywidualnym zestawieniu zajęły miejsce dziewiąte. Ale równie skuteczne, bo zamykające pierwszą dziesiątkę, są modele klasy E z nowoczesnymi, turbodoładowanymi silnikami. Przykład? Popularne C dwieście napędzane silnikiem jeden pięć generuje moc dwustu czterech koni mechanicznych, czy chociażby E dwieście dwadzieścia D z dieselkiem generującym sto dziewięćdziesiąt siedem koni. Nie zapominajmy również o flagowych wersjach A M G, jak chociażby C sześćdziesiąt trzy z V osiem, która oferuje aż pięćset dziesięć koni mechanicznych. Nie brakuje tam również S U Vów oraz limuzyn, które mimo swojej wagi potrafią dynamicznie ruszać spod świateł. Mercedesy kochają połykać kilometry autostradowej jazdy, a komfort pod prawą nogą wielokrotnie wygrywa tu z przepisową jazdą.
Czwarte miejsce i to akurat było dla mnie dosyć duże zaskoczenie. Volvo. Marka kojarzona przede wszystkim z bezpieczeństwem. Ma dwadzieścia cztery procent więcej punktów karnych niż niemiecka średnia, a model X C sześćdziesiąt zajmuje miejsce trzecie w rankingu modeli, siedemdziesiąt trzy procent powyżej średniej. Rodzinny S U V z silnikami T pięć generującymi dwieście pięćdziesiąt cztery konie lub T sześć generującymi trzysta dwadzieścia koni, a T osiem, czyli hybryda typu plug-in, generuje aż czterysta siedem koni. Warto tutaj wspomnieć, że Volvo pozostało przy swoich dawnych oznaczeniach, gdzie T pięć mówiło o turbodoładowanym silniku pięciocylindrowym, który aktualnie ma cztery cylindry. Tak samo zresztą jak wspomniane T sześć, które za to jest podwójnie doładowane turbosprężarką i kompresorem. Chwila przerwy. Może prowadzisz salon samochodowy, studio detailingowe albo jesteś mechanikiem. Skontaktuj się z nami i zostań naszym partnerem. Miejsce trzecie i kolejne zaskoczenie. Chevrolet. dwadzieścia dziewięć procent więcej punktów karnych niż przeciętny niemiecki kierowca. Co prawda żaden Chevrolet nie figuruje jako indywidualny model w zestawieniu top dziesięć. Według mnie marka jest zbyt mało popularna pod względem liczby konkretnych, zarejestrowanych aut osobowych, aby jej modele mogły przebić się do czołówki analizowanej przez portal Verivox. Ale warto wspomnieć tutaj o najpopularniejszych modelach, jak produkowany do dwa tysiące czternastego roku Cruze, czyli sedan legitymujący się mocą od stu siedemnastu do stu sześćdziesięciu trzech koni, czy jego następca Aveo, dostępny również jako hatchback z mocami od siedemdziesięciu do stu piętnastu koni. Ale nie zapominajmy też o najciekawszych. Tutaj warto na pewno wspomnieć o legendarnym Alero oraz amerykańskiej bestii z V osiem o mocy aż do sześciuset pięćdziesięciu dziewięciu koni, czyli Camaro. Chevrolet to amerykańska brawura i mocne silniki, a w U S A mówią Real Cars have V eight. Miejsce drugie Tesla. Kierowcy Tesli dostają o trzydzieści siedem procent więcej mandatów niż przeciętny kierowca. Tutaj nie mamy jednego modelu, który zapewnił Tesli tę pozycję, ale zanurzmy się nieco w jej ofertę. Model S, czyli flagowiec marki z mocą czterystu czterdziestu dziewięciu koni w long range i szalonymi siedmiuset siedemdziesięcioma dwoma koniami mechanicznymi w wersji performance. zero do setki w dwie i pół sekundy. Model trzy, najpopularniejsza Tesla, Model X, S U V ze skrzydłowymi drzwiami.
Dlaczego Tesla tak wysoko? Błyskawiczne przyspieszenie dzięki pełnemu momentowi obrotowemu u elektryków. Model S-Plaid z kolei robi setkę w dwie i jedną dziesiątą sekundy. Cisza silnika oszukuje, nie czujesz, jak szybko jedziesz. Numer jeden. Absolutny rekord. Porsche z indeksem sto sześćdziesiąt pięć. Kierowcy Porsche mają aż sześćdziesiąt pięć procent więcej punktów karnych niż przeciętny niemiecki kierowca. Porsche nie ma swojego indywidualnego reprezentanta w liście modeli, a my także nie będziemy się zagłębiać zbytnio w ofertę Porsche. To auto stworzone do szybkiej jazdy. Każde Porsche ma motorsportowe D N A. Gdy masz siedemset jedenaście koni pod maską, tak jak w najmocniejszym dziewięćset jedenaście Turbo S z innowacyjnym napędem T-Hybrid, trudno oprzeć się pokusie. Dzięki, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten materiał, a ja na koniec mam dla Was bonus. Do końca października z kodem T O P dostajecie dwadzieścia procent zniżki na nasze zabezpieczenia antykradzieżowe dostępne na keyless protector kropka com. A jeśli Wam mało bonusów, to łapcie zestawienie najgrzeczniejszych, czyli samochodów, których kierowcy przepisy łamią zdecydowanie rzadziej niż cała reszta. Tutaj królują marki z Azji. Honda, niby szybsza niż wygląda, a jednak dwadzieścia osiem procent mniej punktów karnych niż średnia. Szczególnie przepisowo jeżdżą kierowcy Hondy Jazz, trzydzieści sześć procent poniżej normy. Mamy tutaj również Kia z dwudziestoma pięcioma procentami poniżej średniej, a także Suzuki, dwadzieścia cztery procent mniej punktów. A absolutnym mistrzem grzeczności jest Mazda C X pięć z wynikiem czterdziestu siedmiu procent poniżej średniej. Co sądzicie o tym rankingu? Zgadzacie się z wynikami? Może jeździcie jedną z tych marek? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych treści motoryzacyjnych. Do zobaczenia w następnym odcinku.